Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie trochę taka powtórka, trochę rozwinięcie. Poopowiadam Wam o sygnałach ostrzegawczych. To jest dosyć istotne, dlatego że wiele osób, które walczy z chorobą alkoholową, przechodzi przez pewnego rodzaju etapy i każdy pewnie kojarzy, co to jest miesiąc miodowy, czyli te pierwsze kilkanaście, a czasem kilkadziesiąt dni, które są po odstawieniu alkoholu takimi naprawdę super chwilami, świetnie odczuwanymi jako wyrwanie się ze szponów nałogu. Czasami mamy wrażenie, że w ogóle możemy wszystko, że poszło to niezwykle łatwo, szybko i sprawnie, że jesteśmy naprawdę bardzo silni, dlatego że tak dużo słyszymy o olbrzymich kłopotach z wyjściem z choroby alkoholowej, a nam to wyszło tak bardzo łatwo i bezboleśnie. To znaczy pierwsze tygodnie są naprawdę świetne i wychodzi na to, że radzimy sobie doskonale. Natomiast jeżeli zaczniemy na tym etapie bagatelizować problem, albo nie daj Bóg pomyślimy sobie, że możemy kontrolować alkohol, no to popadniemy w olbrzymie problemy i w taką potężną huśtawkę emocjonalną i huśtawkę związaną z rzucaniem i z powrotem do alkoholu. Bardzo ważne jest, żeby uzupełniać sobie dla siebie ten dzienniczek głodu, który wszyscy ode mnie dostaliście. To jest istotne, ponieważ jest tam naprawdę wiele różnych objawów, które mogą wskazywać na zbliżający się albo już trwający głód alkoholowy i uzupełnianie tego codziennie naprawdę jest istotne. Znam wielu ludzi, którzy naprawdę długo, długo takie coś uzupełniali, mimo skończonej terapii, dalej sami dla siebie coś takiego robili, ponieważ to jest naprawdę niezwykle istotne, żeby obserwować siebie. No i teraz ja Wam opowiem o kilku sygnałach ostrzegawczych, a w załączeniu macie całą obszerną listę tych sygnałów ostrzegawczych i też dobrze by było, żebyście sobie to uzupełniali, to znaczy w takim sensie, że cała ta lista będzie w formacie Excel i stawiajcie sobie zera albo jedynki przy tych symptomach czy sygnałach, które u Was występują i na końcu Wam wyskoczy podsumowanie, ile tych jedynek weszło, to znaczy ile macie takich sygnałów ostrzegawczych. Dobrze jest wypełniać sobie coś takiego raz na jakiś czas. Oczywiście niekoniecznie codziennie, bo tego jest naprawdę dużo, ale możecie sobie to robić powiedzmy raz na 2 tygodnie, raz na miesiąc. Ważne, żeby to w miarę regularnie uzupełniać i powiem Wam szczerze, naprawdę nie bagatelizujcie tych materiałów i nie bagatelizujcie tych dzienniczków i takich jak właśnie te materiały sygnałów ostrzegawczych, ponieważ jest naprawdę istotne, żeby siebie obserwować. I to nie jest tak, że wyjście z choroby alkoholowej, przejście do stanu trzeźwości to jest takie hop hop i chwila, moment, jesteśmy trzeźwi i zdrowi, bo to jest naprawdę długotrwały proces, przechodzi się przez wiele różnych stadiów, dlatego warto to obserwować, bo to powiem Wam, jest wiedza oczywista, natomiast nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, że bycie w abstynencji wcale nie oznacza tego, że jesteśmy zdrowi i bycie w abstynencji wcale nie oznacza tego, że mamy zaleczoną chorobę alkoholową, bo samo niepicie alkoholu to jest jeszcze mało. Nie bez powodu się w ten alkohol wplątaliśmy, nie bez powodu stał się on dla nas no tak naprawdę centrum naszego życia i bardzo wiele przez ten alkohol zaniedbaliśmy, zepsuliśmy albo byliśmy na najlepszej drodze do tego, żeby to zepsuć, ponieważ alkoholizm jest chorobą uczuć, chorobą emocji i ważne jest, żeby wychodząc z choroby alkoholowej naprawić sobie te wszystkie krzywdy psychiczne, które sobie wyrządziliśmy pijąc alkohol i żebyśmy byli w stanie w sposób świadomy kontrolować swoje emocje, swoje różnego rodzaju stany psychiczne, jak również fizyczne, żebyśmy byli w stanie pewne rzeczy przewidywać, łączyć fakty, że na przykład gorsze samopoczucie albo ból głowy czy niewyspanie może być powiązane z czymś, co wydarzyło się poprzedniego dnia, więc analizowanie tych różnych objawów powoduje, że no mamy większe szanse, żeby nigdy nie wrócić do choroby alkoholowej, to po pierwsze, no a po drugie, żeby żyć po prostu pełnią życia, oddychać pełną piersią, a nie dusić w sobie pewnych rzeczy. Więc tak, cała lista dosyć długa sygnałów ostrzegawczych będzie do Was wysłana albo już jest wysłana. Natomiast ja Wam przeczytam te sygnały, które mnie dotyczyły i opowiem Wam, jak to wyszło, jak ja to odczuwałem. To jest lista, którą ja uzupełniałem będąc w trakcie terapii stacjonarnej. Któregoś dnia dostaliśmy taką listę do uzupełnienia i oczywiście tam, gdzie symptomy czy sygnały występowały, trzeba było postawić plusik, tam gdzie nie, to minusik, a następnie o tym wszystkim opowiedzieć. No to teraz zrobimy właśnie taką sytuację, że ja mam to pozaznaczane i wam opowiem. Plusik pierwszy. Przy czym to jest już jakby nieaktualne w moim kontekście o tyle, że było to wypełniane dawno temu podczas mojej terapii. Natomiast no, jestem w stanie oczywiście cofnąć się pamięcią do tych czasów. Dzisiaj pewnie zaznaczyłbym to inaczej i nie byłoby takich zdań z tej listy, które byłyby zaznaczone, to znaczy inaczej, to nie jest tak, że ta lista byłaby całkowicie wyzerowana dzisiaj, mimo tego, że jestem absolutnie trzeźwy, już ten temat uważam za zamknięty. Zawsze się jakieś będą pojawiać różnego rodzaju symptomy, sygnały, które często mają duży związek z uzależnieniem, a czasami nie, ale tak czy inaczej są to jakieś sygnały ostrzegawcze i sygnały mówiące o tym, że coś nie do końca jest z nami w porządku w kontekście no, takiego pełnego zdrowia psychicznego, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Okej, mam problemy z koncentracją uwagi. W sumie to zawsze miałem i podczas kiedy piłem alkohol, to już wybitnie i teraz dalej mam. To znaczy, jeżeli już się zabiorę za coś i się na czymś skoncentruję, no to fajnie mi to wychodzi, ale ja mam problem bardzo często z rozpoczęciem czegoś, zabraniem się za coś takiego bardzo konkretnego. Jeżeli sam sobie narzucam jakieś zadania do wykonania, to czasami mam tendencję do tak zwanej prokrastynacji, czyli odkładania na później, robienia tego, co jest w tym momencie dla mnie przyjemne, a nie tego, co jest do zrobienia konieczne. No jest to pewien problem, z którym się borykam od jakiegoś dłuższego czasu i w dalszym ciągu to u mnie występuje. Natomiast potrafię nad tym zapanować w taki sposób, że faktycznie jeżeli wiem, że coś jest do zrobienia i zacznę się nad tym koncentrować, no to jestem w stanie bez problemu to zrobić. A kiedyś był z tym olbrzymi problem. Okej. Punkt drugi. W mojej głowie kłębią się uporczywe i powtarzające się myśli, od których trudno jest mi się uwolnić. Najczęściej dotyczą one tego, co nie zostało zrobione lub rozwiązane. No to punkt drugi troszeczkę odnosi się do pierwszego. Ja mam szereg różnych spraw niepozałatwianych i chodzą za mną różne takie demony typu załatw to, zrób tamto. Czasami to jest uporczywe, czasami nie, ale no jakoś sobie z tym radzę, chociaż mógłbym być zdecydowanie bardziej poukładany i taki systematyczny i wiem, że tak jest. Kolejny punkt. Czuję się zmęczony i osłabiony. Wtedy czułem się bardzo zmęczony i osłabiony, teraz jest tego zdecydowanie mniej, ponieważ reguluję sobie w jakiś sposób swój każdy dzień i takie zmęczenie stymuluję sobie to w taki sposób, że jeżeli jestem zmęczony od pracy takiej komputerowo-umysłowej, to odrywam się od tego, wskakuję na rower, idę na jakiś dłuższy spacer, przy okazji robię zakupy. Jak nie mogę z różnych powodów, bo jest fatalna pogoda, albo jest zimno, albo pada deszcz, no to sobie robię trening z grania na gitarze, co jest takie bardzo oczyszczające, dla mnie orzeźwiające umysł i ciało i fajnie mi z tym się żyje, dlatego już teraz tego nie mam, ale kiedyś było tego bardzo dużo, a jak piłem alkohol tak systematycznie, No to ja byłem permanentnie zmęczony po prostu cały czas. Budziłem się totalnie niewyspany, chodziłem w ciągu dnia cały czas przybity, ledwo żywy i ja traktowałem w dużej mierze alkohol jako taki energetyk, bo on mi dawał taki strzał energii po wypiciu jakiejś tam niewielkiej dawki. Później jak miałem takie zejście energetyczne, to poprawiałem tą dawkę i tak. Oczywiście ten alkohol kumulował się w moim organizmie, więc na koniec dnia to już byłem porobiony po prostu, mniej lub bardziej. Nie zawsze było to widoczne na zewnątrz, ale miałem w sobie naprawdę duże skumulowanie alkoholu, więc przypuszczam, że z takiego promila to nie schodziłem. Okej, dalej. Mam kłopoty ze zdrowiem, odczuwam różne dolegliwości fizyczne, bóle głowy, bóle żołądka, bóle w klatce piersiowej, karku i inne. Wtedy to było, teraz już tego nie ma. No, czułem się po prostu fatalnie, byłem w totalnie złej kondycji i faktycznie bóle głowy, bóle żołądka to mi doskwierało. Ja powiem wam tak, jak to wypełniałem, to już byłem trzeźwy od 6-7 miesięcy po pobycie w zakładzie karnym, ale dalej czułem takie dolegliwości fizyczne. No może dlatego, że tam będąc to ani nie dojadłem, ani nie dospałem, nie miałem też za dużo ruchu, no to jednak jest przerwa w życiorysie taka naprawdę bardzo, bardzo odczuwalna również dla organizmu. I wypełniając to, ja nie byłem osobą pijącą, ale jeszcze pamiętałem, jak to jest, także już dzisiaj nie mam takich problemów dolegliwości fizycznych, ale wcześniej mnie to naprawdę mocno, mocno męczyło. Kolejny punkt. Mam trudności z zasypianiem, cierpię na bezsenność, nie potrafię dobrze się wyspać i czuć się wypoczętym. Raz na jakiś czas dalej mi się coś takiego zdarza, chociaż już mniej. Natomiast jest to ewidentny sygnał ostrzegawczy, że coś jest nie w porządku. Generalnie wszelkie zaburzenia snu są bardzo niekorzystne dla naszego organizmu i powinniśmy zwracać na to dużą uwagę. No ja nie ukrywam, wspieram się tutaj farmakologią, ale ona z różnych innych powodów jest mi również potrzebna, dlatego mam takie tabletki, które przy okazji tego, jak działają, ułatwiają zasypianie i fajnie mi z tym, tylko tyle, że czasami rano mam problemy z wstawaniem, ale ogólnie mówiąc też nie jest to jakieś bardzo, bardzo uciążliwe. Chociaż tutaj uwaga, bardzo wielu ludzi, którzy ma problem z alkoholem, będzie miała również problemy ze snem. Punkt kolejny. Czuję się zdezorientowany i przytłoczony nadmierną ilością spraw i obowiązków. Nie planuję, działam chaotycznie. Ja to już u siebie zmieniłem, coraz więcej planuję, coraz bardziej działam w sposób poukładany, racjonalny i systematyczny, ale tak, jest to przypadłość, którą miałem przez cały okres mojego picia i jeszcze chwilę później.
I to jest duży problem. No niestety są wśród nas tacy ludzie, do których ja się zaliczam, czyli chaos bierze górę nad rozsądkiem i niestety w takim chaosie ja przez dłuższy czas żyłem. No, gdzieś to się u mnie zakorzeniło od mojej jakiejś tam pracy, którą wykonywałem przez długi czas, która nie musiała być jakoś tam bardzo poukładana. No niestety, mniejsza o to. Żyję w ciągłym pośpiechu, mam wrażenie, że brakuje mi czasu. Tak, u mnie też takie coś występowało. Teraz już tak nie jest, chociaż upływający czas działa na mnie bardzo źle, bo ja zdaję sobie z tego sprawę, jak ten czas szybko leci i tak od tygodnia do tygodnia to jest po prostu niesamowicie szybki, szybki upływ czasu obserwuję ostatnio. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale to jest po prostu błyskawicznie. Ja odliczam to od czwartku do czwartku mniej więcej, ponieważ w czwartki mam takie spotkania dydaktyczne w Centrum Terapii Uzależnień i spotykam się tam z ciekawymi, fajnymi ludźmi i ten czas od czwartku do czwartku mija mi praktycznie jak z dnia na dzień, dosłownie. Jest czwartek, spotykam się z ludźmi, potem o czymś tam rozmawiamy, dowiaduję się nowych rzeczy, biorę jakieś tam nowe materiały informacyjno-edukacyjne, no to cześć, cześć, do następnego razu i nagle nie wiem, kiedy znowu jest czwartek i znowu się widzimy. Dosłownie jakby to było dzień wcześniej. Mam takie czasami wrażenie, a to mija 7 długich dni. Także taki problem. Kolejny punkt. Coraz częściej wydaje mi się, że jestem ofiarą pecha, zbiegu okoliczności lub zmowy innych ludzi. No, to już mi przeszło. Ja to miałem zaznaczone. Dzisiaj już tego nie odczuwam, chociaż tak, ja byłem, w sumie dalej jestem przekonany, że w pewnym momencie duży problem w moim życiu był spowodowany tym, że ktoś tam miał jakiś problem i chciał się mnie pozbyć z jednej z firm, ponieważ, a nie będę wchodził w te szczegóły, bo to musiałbym opowiedzieć długą historię, ale tak to się stało, że ktoś spowodował tak, że ja się z pewnej firmy sam na własne życzenie zwolniłem, co było dużym, dużym błędem i bardzo złą decyzją, ale nie o to chodzi. <clears throat> Nie będę tego rozwijał, natomiast dzisiaj już tak nie jest, a kiedyś faktycznie czułem, że jestem ofiarą pecha i właśnie zbiegu okoliczności bardzo niekorzystnego dla mnie. Kolejny punkt na liście, który mam zaznaczony, to jest: zaczynam wierzyć, że nie muszę już wkładać wysiłku w moje trzeźwienie, już tyle nie piję, nie biorę, że to wystarczy.
Tak, to jest bardzo częste zjawisko, u mnie też ono się pojawiało. Ja chodziłem na tą terapię, zwłaszcza w początkowym okresie pierwszych kilku spotkań i pierwszych kilku dni. To znaczy, gdyby nie to, że spotkałem tam fajnych ludzi, takich, z którymi fajnie się rozmawiało, mam tutaj na myśli inne osoby, które się leczyły, jak i również terapeutów, którzy byli świetni. I że to było po prostu fajne takie doświadczenie, bo tam było miło, sympatycznie i wesoło w przerwach. Gdyby nie to, gdybym trafił tam na jakąś inną grupę, taką nieprzyjazną albo powiedzmy taką grupę, na jakie trafiałem podczas wcześniejszych moich prób terapii, czyli takich ludzi, którzy tam nie są dlatego, że chcą, tylko dlatego, że muszą, bo mają niebieskie karty, bo mają jakieś problemy z prawem potężne, bo mają jakichś kuratorów i są zmuszeni do tej terapii, to ja bym tam nie przychodził, bo w pierwszych dniach ja po prostu doszedłem do wniosku, że to jest takie, no okej, przychodzę, bo przychodzę, ale przecież ja już jestem całkowicie trzeźwy, bo po takim okresie trzeźwości jak pobyt kilkumiesięczny w zakładzie karnym, to już przecież nic mnie nie wzrusza. No jakże w wielkim błędzie byłem, to się dowiedziałem po kilku kolejnych miesiącach, po małym moim powrocie, który był definitywną kropką nad i. Ale ja wtedy faktycznie wierzyłem w to, że nie muszę już wkładać wysiłku, ale kolejne spotkania, kolejne jakieś, nazwijmy to lekcje i wykłady, które mi otwierały oczy na pewne mechanizmy, o których nie miałem pojęcia, na pewne zjawiska, które kompletnie gdzieś były obok mnie. Jak zacząłem w sobie widzieć te wszystkie symptomy, jak zacząłem chłonąć tą wiedzę i zacząłem zgłębiać jakby samego siebie w kontekście tych różnych materiałów, jakie czytałem, no to otworzyło mi to naprawdę bardzo mocno oczy, ale mimo tego nie uchroniło mnie to przed powrotem. No ale to też z innych powodów, o których może wam kiedyś powiem. Kolejny punkt. Coraz częściej zaczyna mi się wydawać, że nawet gdybym zaprzestał pracę nad sobą, to i tak nie miałoby to znaczenia dla mojej trzeźwości. No to jakby rozwinięcie tego poprzedniego punktu po prostu. Tak. Wtedy tak myślałem, dzisiaj tak nie myślę. Dzisiaj uważam, że naprawdę podstawą do tego, żeby utrzymywać się w trzeźwości mimo tej choroby alkoholowej, jest kwestia dużej wiedzy, samoświadomości, edukacji i samozaparcia i dużego dążenia do realizacji, bo traktowanie tego po łebkach, jak czasami niektórzy z was to robią, tutaj zwłaszcza zwracam się do tych wszystkich osób, które słuchają, ale nie uczestniczą w spotkaniach na Discordzie.
bo jest sporo takich osób. No jeżeli traktujecie to po łebkach na zasadzie takiej, okej, mi się udało już, bo już 2 tygodnie nie piję i jest super, więc mogę to albo kontrolować, albo w ogóle nie muszę się leczyć w żaden sposób, bo ja nie jestem chory tak jak ci wszyscy pozostali. To jest tak naprawdę dalsze trwanie w świecie iluzji, zaprzeczeń, oszukiwanie samego siebie. Tutaj nie ma dyskusji za dużej, bo albo masz problem z alkoholem, jesteś alkoholikiem, cierpisz na chorobę alkoholową, albo nie, to jest zero-jedynkowe. Więc jeżeli nie jesteś w stanie kontrolować swojego picia, albo kiedyś nie byłeś w stanie kontrolować swojego picia, alkohol stał się centrum życia, wszelkie kroki czyniłeś w swoim życiu w taki sposób, żeby gdzieś tam zahaczyć o sklep z alkoholem, albo żeby się napić. Jeżeli masz te wszystkie objawy, albo część z objawów, które wskazują na to, że jesteś alkoholikiem, to jesteś nimi, koniec, kropka i zawsze będziesz. I nie ma tutaj pola do dyskusji żadnego. Trzeba być konkretnym człowiekiem i zdawać sobie z tego sprawę, więc zaniechanie pracy nad sobą, odpuszczenie terapii na jakimkolwiek etapie jest niestety bardzo silnym sygnałem ostrzegawczym i pierwszym krokiem do tego, żeby pójść znowu w tango, brzydko mówiąc. Kolejny punkt. Użalam się nad sobą, nikt mnie nie rozumie, nie docenia tego, że nie piję, nie biorę. No tak, użalanie się nad sobą to niestety bardzo częsta sytuacja, typu ojejku, nikt mnie nie rozumie, jestem taki samotny na tym świecie, życie na trzeźwo nie ma sensu i tak dalej. To nie jest tak, że ja w tym momencie trywializuję, bo niestety tak jest, ale jedną rzecz, o której wam powiem, do której ja dochodzę do takiego wniosku, to jest mój wniosek subiektywny i nie wiem, czy to jest poparte jakimiś badaniami, pewnie tak, <clears throat> a może nie, nie wiem, ale mam wrażenie, że choroba alkoholowa to jest taka przypadłość, która dotyka ludzi o szczególnie specyficznym poczuciu wrażliwości. Tak jak patrzę na siebie i na wielu ludzi, których minąłem na swojej drodze do trzeźwości, osoby, które spotkałem podczas terapii, część z osób, z którymi mam kontakt właśnie poprzez te moje podcasty, no to dochodzę do wniosku, że to faktycznie są ludzie o wysokim poziomie wrażliwości, którzy mogą mieć tendencję właśnie do różnego rodzaju użalania się nad sobą. Są to ludzie, którzy mają pewne skłonności depresyjne i to jest właśnie jeden z powodów popadania w chorobę alkoholową, więc tego bym nie bagatelizował w żadnym stopniu, więc pojawienie się takiego symptomu jak użalanie się nad sobą na pewno też jest silnym sygnałem ostrzegawczym. Kolejny punkt. Coraz więcej pracuję, praca jest dla mnie ucieczką od własnych problemów. No tak. <clears throat> Ja nigdy nie byłem leniwy w kontekście pracy, aczkolwiek ja nie lubię za bardzo pracować fizycznie i mój organizm nie jest do tego przystosowany, nie będę ukrywał. Wiele razy pracowałem siłą swoich mięśni, ale jakoś nie zarobkowo, tylko na przykład, nie wiem, wykończałem swój dom kiedyś dawno temu, albo współtworzyłem, współbudowałem go i tak dalej, i tak dalej. Potem musiałem wiele razy robić różne rzeczy dookoła tego domu, w ogrodzie, przy ogrodzeniu, kosić trawę, sadzić jakieś roślinki i tak dalej. To było dla mnie okej, ale zawsze, zawsze jakieś tam jakoś męczące. Ja bardziej pracowałem zawsze głową i palcami na komputerze albo ręką za kierownicą. Natomiast jak wyskoczyłem z zakładu karnego, zacząłem się leczyć naprawdę konkretnie, to wpadłem w taki wir pracy i taki totalny, powiedziałbym, pracoholizm. Ja praktycznie z domu nie wychodziłem poza tą terapią, tylko dom, komputer, praca, praca, praca. Tworzyłem wtedy wiele, zrobiłem sporo, udało mi się trochę pozarabiać fajnych jakichś pieniędzy, poodpalać kilka ciekawych projektów i praca mnie pochłonęła na maksa, ale to w jakimś sensie też było niezdrowe, ponieważ ja pracowałem do oporu, sprawiało mi to owszem przyjemność, bo to trochę czułem takie zjawisko jak pies wypuszczony z klatki czy z kojca, czyli ja w momencie, kiedy byłem całkowicie odcięty od komputera, internetu i innych tego typu historii, będąc w zakładzie karnym, jak wyskoczyłem, jak zacząłem działać, to jak po prostu wściekły, co było w jakimś sensie też szkodliwe i destrukcyjne, dlatego że zarywałem sen, miałem bardzo nieregularny tryb życia i pracy, czyli pracowałem bardzo długo do bardzo późno, a potem spałem, potem lekko półprzytomny, musiałem się rano obudzić i iść na tą terapię, na której jak robiłem jakieś zadania i te zadania szybko zrobiłem, no to brałem sobie karteczkę i notowałem, co tam muszę zrobić w kontekście mojej pracy. No i potem wracałem, robiłem to, co sobie tam zaplanowałem i tak dalej, i tak dalej. No byłem w takim trochę zaklętym kręgu między pracą a terapią i to trochę się odbiło na moim zdrowiu, bo puściły mi emocje w momencie, kiedy ta moja praca zaczęła przynosić naprawdę wymierne efekty i wtedy miałem właśnie lekkie załamanie i powrót do alkoholu, więc to przepracowywanie się jest tutaj też no, bardzo, bardzo niedobre i szkodliwe. Generalnie cała historia związana z... To koniec punktów. Cała historia związana z leczeniem alkoholizmu polega na tym, żeby sobie poukładać w głowie wszystkie aspekty życia, na które alkohol miał wcześniej wpływ i w jakimś sensie to zepsuł, zrujnował, zachwiał, rozwalił. Więc Alkohol powoduje między innymi rozchwianie wielu różnych przyzwyczajeń, a zwłaszcza długotrwałe picie alkoholu powoduje całkowite zaburzenie rytmu dnia, rytmu życia, rytmu pracy i wszystkiego, bo życie nasze podporządkowane jest alkoholowi. Dlatego właśnie trzeźwienie i powrót do normalnego życia to nie tylko abstynencja od alkoholu, ale również, a może i przede wszystkim poukładanie sobie życia i osiągnięcie takiego fajnego work-life balance, czyli praca wtedy, kiedy powinna być, życie wtedy, kiedy powinno być, odpoczynek, kiedy należy, relaks taki jak trzeba, niezwiązany z alkoholem, i po prostu ustawienie sobie wszystkiego, działanie z dnia na dzień w sposób poukładany, systematyczny, obserwowanie swojego zachowania, swojego organizmu, swoich uczuć i emocji, notowanie sobie tego i praca, praca i jeszcze raz praca nad sobą i przywracanie do normalnego, racjonalnego porządku swojego życia. To jest trzeźwienie i na tym należy się skupić, a nie tylko i wyłącznie na odstawieniu alkoholu bo życie na tak zwanym, jak to niektórzy fajnie mówią, dupościsku nie jest życiem właściwym, bo możemy odstawić alkohol i stwierdzić, że nie napijemy się nigdy w życiu, a jak mamy głód alkoholowy czy cokolwiek, to w cudzysłowie przykuwamy się do kaloryfera, żeby nie pójść do sklepu. Przetrwamy ten trudny okres i wracamy do normalnego życia, przynajmniej tak nam się wydaje, a to życie niestety od normalnego jest bardzo dalekie, bo najważniejsze jest to, żeby poukładać sobie swoje życie do stadium jakby sprzed picia albo do takiego normalnego funkcjonowania, jakie powinno być. Dobra, nie zanudzam, nie przedłużam, odcinek kończę, temat wyczerpany. Czytajcie załączniki, wypełniajcie dzienniczki głodu, wypełniajcie sobie, zaznaczajcie sygnały ostrzegawcze, pracujcie nad sobą, bo to jest naprawdę zajebiście ważne. Trzymajcie się zdrowo i cześć.